W tym filmie zobaczycie, jak przygotować te piękne dyniowe bułeczki oraz jak zrobić puree z dyni, które nada się również do innych wypieków. Zapraszam! Dynię kroimy na mniejsze kawałki, a następnie wydrążamy pestki. Następnie kroimy ją na mniejsze kawałki i wkładamy do garnka z wodą. Dynię gotujemy na miękko przez około piętnaście minut pod przykryciem na średnim ogniu. Następnie odcedzamy wodę i blendujemy całość na gładkie puree. Zblendowaną dynię przecedzamy przez sito i zostawiamy do wystudzenia. Odmierzamy sobie odpowiednią ilość puree do naszych bułeczek, a resztę puree chowamy do lodówki. Przygotowujemy rozczyn ze świeżych drożdży i rozpuszczamy je w letnim mleku oraz z łyżeczką cukru i łyżeczką mąki. Całość dokładnie mieszamy i przykrywamy na piętnaście minut do wyrośnięcia. Kiedy rozczyn urośnie, wszystkie składniki na ciasto wkładamy do misy i wyrabiamy na jednolitą masę. Trwa to kilka minut, będzie ona na końcu trochę klejąca. Wyrobione ciasto przykrywamy do wyrośnięcia na około półtorej godziny. Wyrośnięte ciasto odgazowujemy, następnie wykładamy na blat podsypany mąką i chwilę wyrabiamy. Ciasto dzielimy na osiem kawałków i z każdego formujemy kulkę, którą zagniatamy do środka, kulamy, a następnie układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia.
Bułki przykrywamy na czterdzieści pięć minut do ponownego wyrośnięcia. Po tym czasie smarujemy je roztrzepanym jajkiem bardzo dokładnie, a następnie posypujemy pestkami dyni. Nasze bułki pieczemy w dwadzieścia pięć minut na złoty kolor w stu dziewięćdziesięciu stopniach góra-dół, a po upieczeniu od razu ściągamy i studzimy na kratce. I nasze pyszne dyniowe bułeczki w złocistym kolorze są już gotowe. Ja życzę Wam wszystkiego smacznego.